Witajcie w kolejnym wyjątkowym odcinku recenzji rzeczy. Nie było ich od dawna, bo kilku wersji nie wrzuciłam, bo nie pamiętam co. A potem nie było czemu robić filmików. Jednak powracamy, ponieważ w Żabce pojawił się lód M and M's Peanut. Peanut to znaczy, że orzechowy. Jest żółty, więc jest jak ten duży M and M's z, z orzeszkiem w środku. Wygląda tak i kosztuje więcej niż Magnum, bo sześć złotych, więc zakładam, że jest jakiś wyjątkowo pyszny, dlatego zaczniemy od przeczytania, z czego on jest. Lody, o, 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 tu, tu gdzieś jest, moment, tu, tu są składniki, o, lody z cukierkami M and M's orzechowymi w polewie kakaowej posypanej kawałkami cukierków M and M's orzechowych. Orzechy ziemne z kakaowej, z kakaowej, z mleczną czekoladą w chrupiących, kolorowych skorupkach, osiem i pół procent składniki, mleko odtłuszczone, cukier, śmietanka z mleka, woda, syrop glukozowy, orzeszki ziemne, tłuszcz kakaowy, miazga kakaowa i jeszcze innych dużo rzeczy z mleka, laktozy, soju i dużo literek E. Migdały, orzechy laskowe, o, jest aż pięć procent tłuszczu tylko, aż lub nie wiem. Jeszcze zobaczmy wartości kaloryczne, ponieważ to jest ważne. E, więc na jeden, w jednym lo-, lodzie jest, e, niecałe dwieście kalorii, więc można zjeść takich lodów dziesięć dziennie i na nich żyć. Jest w nim, e, jedenaście gramów cukru, fu, tłuszczu, bo cukru to siedemnaście, więc jeszcze więcej. Mm, nawet jest trochę białka, dwa i pół grama. No nie, nie jest źle. I jest nawet trochę soli. Więc wszystkiego po trochu. Dlatego teraz przejdziemy do odpakowywania. Nie wiem, czy będzie coś widać, jak zwykle, ponieważ jest to trudny, ciężki proces. I tak oto otwieramy loda i wygląda on tak, jak mały Magnum. Tylko jest w cholerę droższy, ponieważ jest M and M's-owy, a cukier jest drogi. M and M's są z cukru, jak wszystko. Om nom nom. Pachnie jak M and M's-y. Totalnie. Mm. Polewa smakuje jak Magnuma, a orzeszki i jest w chuj słodkie. Orzeszki w środku smakuje trochę jak to takie mleko skondensowane, co można kupić w metalowej tubce fioletowe z krową. A środek? Mm. Mm.
Smakuje trochę jak faktycznie ten, ten M and M's, więc jest podobne, tylko że jeszcze słodsze. Pewnie dlatego jest takie drogie, ponieważ jest jeszcze słodsze niż zwykle. Więc musieli tam dodać więcej cukru niż zwykle, a to oznacza, że jest jeszcze wyższy cukrowy podatek czy coś tam, bo teraz cukier jest drogi. Niemniej jest dobry i można go kupić, jak się jest bogatym, bądź jak raz na jakiś czas chce się zrobić recenzję rzeczy. Ale tak poza tym to trochę nie warto. Znaczy dobry jest, ale trochę nie warto. I to były nowy odcinek recenzji rzeczy. Dajcie znać w komciach, o czym chcecie przeczytać, obejrzeć następną recenzję. Uuu.